Hej, witam Was serdecznie na moim kanale w kolejnym odcinku z Wishowania. Dzisiaj mamy y, gacha M M O, czyli już znany nam Tower of Fantasy. Tak, jeszcze gram. Aktualnie mamy cztery kropka dwa, mamy kolejny nowy świat, taki a bardziej nowoczesny, to jest dokładnie Network, e, gdyż jest to, e, mapa już, e, znana nam z podstawki, bo to jest Astra, jeśli dobrze pamiętam, tylko że przed kataklizmem. Więc, y, dosyć fajnie, bo jest tak ładnie, nowocześnie. No i wiecie, bez zbędnego tutaj gadu gadu lecimy. A zawsze zapominam, że to jest to. Lecimy na wishowanie. Tutaj, e, możemy sobie na przeczyszczenie wrzucić dziesiąteczkę. Zeskipujemy, bo rzadko co leci tutaj. No właśnie. I wskakujemy w naszą panią. Nora. Jest to nasza nowa postać, która aż ma limitowany baner na czterdzieści jeden dni. O ja cię chłopie, chuj, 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 chuj. A bardzo długo zrobili. E, Tower Fantasy polecam, mimo że już troszeczkę niestety podupada, powiem wam. No ale dobrze, mam akurat dwadzieścia i dostaniemy jakąś postać. Nie wiem, czy dostaniemy Norę, bo ostatnio miałam Nora, Nola, jakoś tak się nazywa. E, dużo szczęścia i leciały mi postacie, które chciałam. Nope. Tutaj jest to, że nie ma co nawet na te czwórki patrzeć, bo są tylko podstawowe czwórki. No tu wiemy, ale jeszcze upewnijmy się, to powinna być. To będzie takie, wiecie, szybkie oszowanie, bo niestety po Ankę nie uzbierałam Witchy w ogóle. Czy nawet po poprzedniej nie uzbierałam za bardzo Witchy. Więc liczymy, czy będą nam, polecą nam dwie S S R-ki, czy nie. To jest pięć, sześć, siedem. Będą dwie. Kurde, akurat ona. Shiro lubię, ale nie jakoś tak bardzo. No to teraz dajcie mi ją. No, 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 dawajcie, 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 dawajcie. Rzadko miałam dwie S S R-ki. Nie, no weźcie dwa razy przegrane. No chyba se jaja robicie. Chociaż wolę przegrać na Mary niż na, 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 na Shiro. Oh man. Już nie liczę na to, że przed osiemdziesiątką dostanę. E, czekajcie.
Mhm. A wiem, że nowości. Patrzcie na ten skin nowy. Anka jest jedną z nielicznych postaci, która na samym starcie, poprzedniej wyszła, dostaje aż dwa skiny. I ten mi się mega podoba, bo ma super ten warkocz. Jeśli byś się odwróciła przodem. Po prostu cudownie wygląda w tym skinie. No, plażowy co prawda, ale cudny. No niestety ciężko będzie go zdobyć. E, czekajcie, bo chcemy tu... Mhm. To ja w ogóle źle, źle to patrzę, nie? Nie tutaj. E, ale jak już tu jestem, Nola, nie Nora. Nola.
Hmm? Oh, looking for trouble.
Nola jest dosyć fajna. Białe włosy lubimy. E, I dla ciekawski, ona ma coś w rodzaju miecza, ale ten motor się w jej skillach pojawia.
Hmm?
Tu jest trochę ognista wersja.
Oh, looking for trouble.
Jak widzicie, już nie robię jakichś super skinów na plus trzy. A tu jest jej strój kąpielowy.
Bike's loaded up and ready to go. It's gonna be a crazy ride, so hang on tight.
A w ogóle dorm tutaj widzę, że już mamy. Tu mamy dorm. A tylko mamy Nola dorm. Niestety. E, patrz, jak sexy, nie? Uh-huh, uh-huh. E, dobra, wejdźmy szybko w waypony. Mhm. E, Shiro. Ale patrzcie, ja tylko będę miała na jeden Shiro. A nie, na dwa, przepraszam, nie ulepszyłam jej. Okej. I gdzie ja mam mieczyk od Meryl? A, to teraz, patrzcie. Mamy skinek Meryl. No ona w tym skinie naprawdę ładnie wygląda. I splash art też jest większy. I tutaj widzicie, już jest różnica. Skin zupełnie inny, nie? A niestety, niestety... No czekajcie, w ogóle ja sobie wrzucę ją, wiecie? Simulakra. Patrzcie, tu jest totalna różnica w skinie.
I understand.
Aktywuję się. Ona jest bardzo ładna. To jest jedna z nielicznych podstawowych postaci, które mi się podobają. Dobra, jeszcze jedną dziesiąteczkę wrzucimy. A tu coś mamy. A w ogóle mogliśmy pójść po jedną postać już tak naprawdę. Okej. A jak z matrycami? Nie mam nic. No dobra, to teraz dziesiąteczka nasza ostatnia. I... I jak to tam będzie z tą dziesiąteczką naszą ostatnią?
Mm. No, jak mówiłam, szczęścia więcej nie będziemy mieli. No dobra, kochani, mam czterdzieści jeden dni, na pewno się jeszcze uzbieram, może tam wpadnie, może nie. Już teraz trochę mniej gry, grywam w Towerka, bo trochę za dużo tych gacha się mi nazbierało. Ale dalej uważam, że free to play można pograć, można nazbierać trochę tego wszystkiego, więc jeśli jeszcze nie wypróbowaliście tej gacha, polecam, jest co tu robić. No trochę mniej już ludzi gra niestety, więc trochę ciężko robić niektóre rzeczy z kimś, ale samemu też można coś tutaj porobić jeszcze. Życzę Wam powodzenia, jeśli jeszcze nie wyszywaliście po tą postać, to życzę wszystkim powodzenia, żeby Wam wpadło to, co chcecie. I co? Pamiętajcie, że zostawić łapkę w górę, subskrypcję, komentarz mile widziany. Zapraszam na mojego Discorda i jeśli jest problem z linkiem, piszcie w komentarzach, to Wam wyślę nowego. Życzę miłego dnia, hejo!